1 stycznia 2020 roku w życie wchodzi m.in. ustawa antyzatorowa, która zawiera cały pakiet rozwiązań w różnych ustawach szczegółowych, dla których to rozwiązań wspólnym mianownikiem jest właśnie chęć ograniczenia zatorów płatniczych. By wymienić kilka najważniejszych. Prezes UOKiK-u uzyska kompetencje kontroli i karania takich największych firm, które generują zatory płatnicze. Ale wejdzie w życie również ulga na złe długi. To jest rozwiązanie, które dziś funkcjonuje w VAT-ie. Ono wejdzie w życie w odniesieniu do podatków dochodowych, czyli PIT-u i CIT-u i umożliwi i zobowiąże dłużnika, nielojalnego dłużnika, który przez ponad 90 dni nie uregulował swoich faktur, do korekty swojego zeznania podatkowego właśnie o tą nieuregulowaną kwotę. Tak jak powiedziałem, w ustawie rozwiązań jest bardzo wiele. Wydaje mi się, że te dwa są najważniejsze i warto je wspomnieć. Wspólnie z Ministerstwem Finansów będziemy konstruowali pakiet rozwiązań, które mają promować zwiększenie efektywności, zwiększenie robotyzacji, automatyzacji w polskich przedsiębiorstwach. Chodzi nam o to, by stworzyć bodźce w prawie, w tym prawie podatkowym również, dla odchodzenia od budowania takich przewag konkurencyjnych, budowania po prostu zyskowności swojej firmy w oparciu o niskie koszty zatrudnienia, a raczej by te firmy przechodziły na model, w którym produkcja jest nowocześniejsza, w większym stopniu zautomatyzowana, w większym stopniu efektywna. I to będzie na pewno w najbliższym czasie jeden z naszych priorytetów. Drugim priorytetem Ministerstwa Rozwoju będzie kontynuowanie działań w obszarze szeroko pojętej sukcesji. O co tu chodzi? Sukcesja to jest problem, przed którym stoją dzisiaj polskie firmy rodzinne. Ich jest bardzo dużo. Ponad 800 tysięcy polskich firm to są właśnie firmy rodzinne. I ze względu po prostu na upływ czasu, 30 lat od początku transformacji, te firmy dziś stoją przed wyzwaniem przejścia w ręce kolejnego pokolenia. Myśmy w zeszłej kadencji uchwalili ustawę o sukcesji dla firm jednoosobowych. Teraz zaś pracujemy nad rozwiązaniem zwanym Fundacją Rodzinną, którą siłą rzeczy jest rozwiązaniem adresowanym do większych firm. Jeszcze w poprzedniej kadencji wypuściliśmy i konsultowaliśmy publicznie Zieloną Księgę temu poświęconą. W tej kadencji podsumujemy te konsultacje i w oparciu o konsultacje Zielonej Księgi chcielibyśmy przygotować projekt ustawy o Fundacji Rodzinnej.